Chcemy Państwu zaproponować kanał YouTube'owy dzielnicy dwunastej, żeby każdy mieszkaniec wiedział, co w trawie piszczy. Witam Was serdecznie, nasi kochani mieszkańcy dzielnicy dwunastej. Przychodzimy do Was z czymś zupełnie, zupełnie nowym. Chcemy Państwu zaproponować kanał YouTube'owy dzielnicy dwunastej. Będzie to kanał specjalnie dla Was, taki kanał informacyjny, kanał bardzo otwarty, na którym będziecie mogli Państwo dowiedzieć się o najważniejszych informacjach związanych z dzielnicą, o inwestycjach, o tym, co już zostało zrealizowane, co jest zaplanowane, ponieważ jest to coś nowatorskiego z naszej strony i wymyśliliśmy to całkiem niedawno jako Komisję Informacji i Kontaktu z Mieszkańcami, którą od pewnego czasu kieruję. Dlatego też jesteśmy otwarci na Państwa sugestie, na pytania do radnych, do zarządu. Dzięki temu może uda się zrobić kilka Q and A, może jakieś wywiady, ale chcemy też przedstawić Państwu najważniejsze wiadomości o dzielnicy, żeby każdy mieszkaniec wiedział, co w trawie piszczy. Dlatego bardzo będziemy chcieli teraz Państwa poinformować o najważniejszych rzeczach, o, dać Państwu garść informacji o dzielnicy. Pozdrawiam Państwa serdecznie i do zobaczenia w następnym filmiku.